Cześć! Z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego takiego typu bardzo dawno nie nagrywałam, a konkretnie to jest book tag. Jeszcze konkretniej to jest Tea Book Tag Remake, ponieważ jakby oryginalny tag krążył po tej naszej przestrzeni bookstagramowej, booktube'owej jakiś czas temu, ale wiem, że chyba to było w zeszłym roku. Alicja z kanału Laosza, podlinkuję Wam na dole, stwierdziła, że nie zgadza się <laughs> z przypisaniami kategorii i zaproponowała zmianę w kilku z nich. No i szczerze powiedziawszy, ja też bardziej zgadzam się z tymi zmianami, a z tymi dopasowaniami, które zaproponowała Alicja. No i właśnie na tę formę booktagu w odpowiedzi na ten booktag nagram ten film. W takim razie przejdźmy już do rzeczy. Pierwsza kategoria to czarna herbata, czyli Twój ulubiony klasyk. I to był dla mnie bardzo duży problem, bo jakoś ostatnio przekonałam się mocniej do literatury klasycznej. W pierwszym odruchu wpadł mi do głowy portret Doriana Graya. Nie wiem dlaczego, ale jest w tej książce jakiś taki klimat, jakaś taka magiczność i wydaje mi się, że to jest jedna z pierwszych książek takich klasycznych, po które sięgnęłam sama, świadomie, a jednocześnie nie mówię o niej na kanale, bo czytałam ją dawno, dawno temu, zanim prowadziłam ten kanał. Pomyślałam też oczywiście o Anne Bronte i Lokatorce Wayfield Hall i Jane Eyre autorstwa Charlotte Bronte. Myślę, że to są bardzo fajne książki. Chyba Jane Eyre będzie lepsza, żeby zacząć z nią przygodę, ale Lokatorka Wayfield Hall ma dla mnie więcej jakby treści, chociaż może to jest trochę krzywdzące w stosunku do Jane Eyre. W każdym razie obie są fantastyczne. No i pomyślałam jeszcze o czymś takim, co chyba najmocniej mnie chwyciło z klasyki ostatnio za serce, czyli Łuk triumfalny Remarque'a. To jest książka, która jest wymagająca i musi trafić na taki odpowiedni moment. I wtedy na pewno poruszy czułą strunę o jakimś takim wyobcowaniu. No jest fenomenalna i też jest napisana w taki sposób, który po prostu do mnie trafił. I jeszcze coś, co jest tak na granicy. Wiem, że trochę naginam zasady, bo w zasadzie powinnam pokazać jedną książkę, a to już czwarta, piąta. Ale to jest książka, która jest fenomenalna, a bardzo mało się o niej mówi. I to jest Madame Antoniego Libery. W sumie mogłam też tę książkę pokazać w innej kategorii, więc może przy tej innej kategorii więcej Wam o niej opowiem. Okej, w takim razie drugie pytanie. Zielona herbata, czyli książka, której przekaz się dla Ciebie nie starzeje, albo z ponadczasowymi wartościami. No i znowu tutaj mogłabym Wam pokazać większość z klasyki, ale stwierdziłam, że wybiorę coś w sumie też z klasyki, <laughs> ale czegoś, czego nie pokazywałam wcześniej, czyli Frankensteina. W tej książce może to nie są takie rzeczy wprost powiedziane, ale jeśli się wczytamy w tę książkę, to Pod tym płaszczem samotności i cierpienia można dojść, po prostu ktoś myśli do takich wniosków, że po prostu dobrze jest być dobrym człowiekiem, wyrozumiałym, dostarczać ludziom naokoło siebie tego ciepła, tego zrozumienia, że to jest coś bardzo potrzebnego, bardzo wartościowego. No i ten przekaz właśnie tego, żeby dbać gdzieś o ludzi naokoło siebie, że jakby to skazanie drugiej osoby na samotność, na cierpienie czasem jest po prostu straszne. Więc to jest coś moim zdaniem bardzo uniwersalnego. A druga książka to taka moim zdaniem oczywista oczywistość, chociaż pewnie niektórzy się ze mną nie zgodzą, to Mały Książę Antoine de Saint-Exupéry. I to jest książka, którą niektórzy uważają, że jest przehypowana, przeintelektualizowana. Moim zdaniem w tej prostocie, w tej takiej trochę bajkowości, w takiej naiwności ma w sobie coś magicznego. No, przy czym to też jest kwestia tego, co dla danej osoby ta książka znaczy i jak ją będzie chciała interpretować. Dla mnie osobiście jest to książka, która dotyka jakiejś takiej czułej struny i do której mam ochotę dość często wracać. Swego czasu w ogóle czytałam tą książkę przynajmniej raz do roku. Od kilku lat przestałam to robić, w sumie nie wiem dlaczego, ale przy okazji tego booktagu nabrałam ochotę, żeby właśnie wrócić do tego Małego Księcia. No właśnie, bo przez to, że przy każdym takim czytaniu wyciągałam z tej lektury coś innego, bo w tej takiej najbardziej płytkiej warstwie, no to faktycznie to jest mega naiwne i takie miałkie. Ale właśnie kiedy się człowiek w to wczyta, poświęci temu trochę uwagi, to no, tam jest po prostu kopalnia interpretacji. To jest coś, co chwyta mnie za serce. Ale żeby nie przedłużać, przejdźmy do kolejnego pytania. Trzecie już, czyli Czerwona herbata. Książka, której bohaterowie ciągle się przemieszczają. Ja nie mogłam wybrać nic innego, <laughs> przepraszam. Oczywiście Andrzej Sapkowski, Wiedźmin. Tutaj akurat wybrałam Chrzest Ognia, bo dla mnie ten tom jest takim najbardziej tomem drogi. Jest to też jedna z moich ulubionych postaci, takich pobocznych, czyli Regis. Nie będę mówić, kim jest Regis, <laughs> ale jest fantastyczny, też pojawia się w grze, z bardzo takim fajnym charakterem. Ja uwielbiam po prostu tę postać. I to jest też tom, którego ja kiedyś nie doceniałam, a przy okazji ostatniego rereadu, który robiłam w zeszłym roku, jakoś tak cieplej zaczęłam myśleć o tej książce. No i w ogóle przez całą sagę tak naprawdę Geralt się cały czas gdzieś przemieszcza, zresztą jak większość postaci, więc generalnie można powiedzieć, że to jest taka saga drogi, przynajmniej w pewnej części, w pewnym wymiarze.
Okej, czwarte pytanie. Herbata oolong, oolong, nigdy nie wiem, jak to się czyta, czyli książka, której poświęca się za mało uwagi. Pierwsza sprawa to właśnie Madame, o której mówiłam, o której wspomniałam przy pierwszym pytaniu. To jest klasyk literatury. Nasz własny polski, znaczy tak rocznikowo to można się spierać, czy to jest już klasyka, czy jeszcze nie. Jest wybitnie napisana, czyta się to fantastycznie, jest bardzo taka błyskotliwa i taka inteligentna i ma w sobie jakby tyle jakiejś takiej fajnej treści, a jednocześnie jest lekka, bo mówi o chłopaku, który jest w liceum, że ja nie rozumiem, czemu się tak mało o niej mówi. My jakby właśnie zachwycamy się klasykami, szczególnie właśnie angielskimi, a czasem wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę na to, co mamy sami. Dlatego jakby Antoni Libera to jest coś fantastycznego. Druga rzecz, która przyszła mi do głowy, to Hej dziewczyno, Patrycji Mnich. Jakoś nie widzę tej książki w ogóle na BookTubie, a wydaje mi się, że ona wpasowuje się w takie trendy, które dość często lubimy oglądać, bo o których lubimy czytać. Bo jest to książka o trzech pokoleniach kobiet, które zmagają się tam z różnymi sytuacjami i jest napisana w naprawdę fajny sposób. Ja co prawda akurat słuchałam jej w audiobooku, ale dobrze ją wspominam i dlatego chciałam ją Wam polecić i przypomnieć o niej. A drugi temat, właśnie w kwestii tego, o czym się za mało mówi, to powiedziałabym, że generalnie za mało mówimy o książkach typu pop science, takich, z których można się czegoś dowiedzieć o świecie i jakby o tym wszystkim, co nas otacza, o tym, nie wiem, jak funkcjonują nasze ciała, albo nasze umysły, albo właśnie po prostu świat dookoła nas. I ja akurat sięgnęłam po pierwszą rzecz, którą miałam pod ręką na półce i która jest fenomenalna moim zdaniem. To jest Rzecz o ptakach i to jest książka, która właśnie z jednej strony mówi o ptakach, ale jakby nawiązuje do tego, znaczy te zachowania ptaków są też omówione w taki sposób, jak to może nawiązywać do naszych ludzkich zachowań i do naszych jakichś takich przyzwyczajeń. Więc to jest bardzo ciekawe moim zdaniem. Jest napisana lekko, jest też świetny audiobook, który czyta Krystyna Czubówna, więc jakby kolejny plus. I jest tak intrygująca, tak interesująca, tak pobudzająca do myślenia, tak zaskakująca, nawet dla mnie, gdzie ja się interesuję trochę tym tematem, że no po prostu mnie oczarowała. <laughs> Nie mam innych słów. Wszystkie jakieś takie historyjki o tym, jak na przykład testowali mechanizm homecomingu u gołębi pocztowych i jakby na przykład były prowadzone różne eksperymenty, albo o tańcu wśród zwierząt, o jakichś tam godach, o tym, jak niektóre ptaki się łączą na całe życie w pary. No jest fantastyczna ta książka, a mam wrażenie, że w ogóle jej nie widzę na Bookstagramie, czy tutaj na BookTubie. Może też dlatego, że ona była wydana chyba parę lat temu. Aż sprawdzę.
Strony redakcyjnej tylko z recenzji. O, dobra, strona redakcyjna. 2017, no dobra, no to ona trochę ma, więc może ja po prostu przegapiłam <laughs> jej 5 minut w sieci, ale naprawdę gorąco Wam polecam. Jest fenomenalna. Okej, szybko nam idzie. Piąte pytanie. Biała herbata, czyli książka, którą ostatnio przeczytałeś. I ostatnią książką, a przynajmniej tak jak teraz myślę, którą przesłuchałam, którą skończyłam, zresztą w sumie chwilę przed nagraniem, to Ofiara losu Camilli Läckberg. To jest czwarty chyba, albo piąty tom z sagi o Fjällbace. I zostawiła mnie z takim cliffhangerem, że koniecznie chciałam czytać następny, ale no niestety coś mi się tutaj zepsuło z Legimi i nie mogę go pobrać. Ja mam nadzieję, że kiedy skończę nagrywać, to wszystko już będzie działało. Fantastyczna saga. Ja nie wiem, czemu tak późno po nią sięgnęłam. Okej, następne pytanie to Żółta herbata, czyli książka z motywem królestwa lub cesarstwa. Nie wiedziałam, że jest coś takiego jak żółta herbata. Na pewno mogłabym Wam pokazać Wiedźmina, <laughs> który już był, ale coś innego. Konkretnie. Coś, co natychmiast przyszło mi do głowy, czyli Wojna makowa Rebeki Kuang. No to właśnie trzeba tłumaczyć. Mamy cesarstwo, które jest inspirowane cesarstwem chińskim i wojny właśnie między tym cesarstwem a republiką, jeśli dobrze pamiętam, państwem na wyspie, które z kolei jest inspirowane Japonią. Fantastyczna fantastyka, za dużo w tym filmie <laughs> mówię, że coś jest fantastyczne. W każdym razie wciągająca. Ja się dzięki tej książce znowu przekonałam do czytania tego gatunku i mam ochotę na więcej, także ja serdecznie polecam. I nie bójcie się tej objętości, to jest coś, co mnie na początku odstraszało. Przez tę książkę się po prostu płynie. Główna bohaterka trochę może irytować, z takich jeszcze rzeczy, o których warto wiedzieć, ale poza tym no, całość, jakby złożoność tej historii, to jak jest sprawnie poprowadzona, jak jest szczegółowa, no, jest magiczna. Jeszcze ten początek, gdzie macie wrażenie, że trochę jak Hogwart, tylko że bardziej realny, no i właśnie w tych azjatyckich klimatach i ja byłam w całości kupiona. A coś z mniej oczywistych poleceń to Katarzyna Wielka, Ewy Stachniak. To jest książka jakby inspirowana prawdziwą historią carycy Katarzyny Wielkiej. Oczywiście zanim została carycą, to jak została sprowadzona na dwór, jak wyglądały te pierwsze kroki na tym dworze. Ja się naprawdę zanurzyłam w tę książkę. Naprawdę czytało mi się ją fantastycznie. Znowu fantastycznie.
Czytało mi się ją błyskawicznie. Ja po prostu wsiąknęłam w tę historię i przepadłam. Całość jest prowadzona z punktu widzenia jednej z służących, więc ona też oczywiście wszystkiego nie wie. To jakieś takie intrygi dworskie, szpiegostwo, podsłuchiwanie, jakieś tajemne przejścia gdzieś w pałacu, to, że nie wiem, na przykład właśnie z jednej strony służy Katarzynie i się z nią przyjaźni, ale jest też zausznicą obecnie panującej cesarzowej, wszystkie te jakieś takie zawiłości. Świetnie się to czytało, naprawdę świetnie się to czytało. Wiem, że jest jeszcze druga część, Cesarzowa Nocy, a nie wiem, bo będę miała po tej dość wygórowane oczekiwania. Dajcie znać, czy właśnie warto sięgać po Cesarzową Nocy, która ma być kontynuacją tej książki. A tymczasem ja przechodzę do kolejnego, czyli siódmego pytania. Yerba Mate, czyli książka, przy której trzeba przebrnąć przez pierwsze rozdziały, aby akcja się rozwinęła. I tutaj przyszło mi do głowy trzy książki. Pierwsza to Rebeka. Mam wrażenie, że te pierwsze rozdziały są takie leniwe, chociaż w ogóle większość tej książki jest taka bardziej stoi nastrojem niż akcją, jakąś wartką akcją. Chociaż właśnie w tej drugiej części coś tam się pojawia i trochę się zagęszczają wydarzenia, ale ten początek właśnie kojarzy mi się, że był taki dość leniwy. Druga książka to jeden z ulubieńców minionego roku, czyli Wróć przed zmrokiem. I też mam takie wrażenie, że pierwsze kilka rozdziałów musiałam się jakoś tak przetrawić, wgryźć się w tę historię. Nie kupiły mnie tak do końca, ale te kolejne wynagrodziły z nawiązką. Także to bardzo Wam polecam. I tak jak jeszcze patrzę na książki, które tu mam przygotowane, to trochę też tak myślę właśnie o lokatorce Wayfield Hall, bo te pierwsze rozdziały to są właśnie jakieś takie listy z perspektywy, że o, zaraz opowiem Ci historię, ale się działo, ale to jest tajemnicze, co o tym myślisz? I w sumie niewiele się dzieje na tych pierwszych kartach. No ale właśnie później, kiedy jakby wgryzamy się w te obyczaje, w jakieś takie zaszłości, historie i co tam było, zanim jakby mamy te pierwsze listy z początku książki, to właśnie trzeba po prostu przeżyć ten czas, a potem już się dzieje trochę ciekawiej. Okej, ósme pytanie. Ziołowa herbata, czyli książka, którą czytano Ci na dobranoc, gdy byłaś dzieckiem. I tutaj, szczerze powiedziawszy, <laughs> mam pamięć złotej rybki, bo nie pamiętam za dużo tego typu książek i pamiętam, to już nie byłam takim bardzo dzieckiem i to nie do końca było na dobranoc, ale przypomniała mi się, kiedy usłyszałam to pytanie, taka anegdota. Kiedy byłam w takich młodszych klasach podstawówki, to jakby lubiłam czytać, ale nie wszystkie książki. No i te książki, których ja nie chciałam czytać, Czytał mój tata. I mój tata <laughs> siadał potem ze mną na godzinę, dwie albo trzy, przykartkowywał tą książkę i opowiadał mi, co się w niej działo. To często właśnie było przed spaniem. <laughs> I ja potem szłam na ten sprawdzian albo na jakąś taką kartkówkę z tej książki i zgarniałam same najwyższe noty, bo nie wiem, czy byłam słuchowcem, czy po prostu tata wyłuskiwał te najistotniejsze fakty. No ale tak właśnie na przykład Pan Samochodzik był taką książką, którą pamiętam, że przeczytałam w ten sposób, że właśnie tata mi ją opowiedział. Dziewiąte pytanie, czyli już przedostatnie. Mam wrażenie, że dzisiaj jakoś błyskawicznie idzie. A to pytanie to herbata owocowa, czyli Twoja ulubiona lekka książka. Pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, to Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął. To jest książka, która jest tak absurdalna, to jest taka komedia omyłek, że czasem ciężko w nią uwierzyć, ale jest przezabawna i po prostu przepadłam w całości. Bo te absurdy, <laughs> jakieś takie nawiązania do rzeczywistego świata jest coś fantastycznego, jest tak lekko napisana. I ten nasz główny bohater ujmuje jakąś tą swoją prostodusznością, szczerością, coś cudownego i przezabawnego. Później rozejrzałam się jeszcze po półkach i znalazłam trzy takie książki. Pierwsza, która może jest taka lekko naciągana, to Ukochane równanie profesora. Ona nie jest jakaś bardzo lekka, tam są jakieś takie smutniejsze fragmenty, ale jest czarująca, jest tak ciepła, tak otulająca, że ja po prostu muszę ją Wam polecić i muszę Wam od czasu do czasu o niej przypomnieć. Druga to klasyka lekkich powieści, czyli Dziennik Bridget Jones. Trochę się już zestarzał, momentami te problemy czy jakieś takie sytuacje, że nas nie dotyczą, ale ogólny wydźwięk jest przezabawny, fantastyczny i taki właśnie, że można złapać trochę dystansu do różnych problemów. A trzecia, Bromans, czyli klub książki. Ja się zaśmiewałam przy tej książce, z drugiej strony też mnie chwyciła za serce w niektórych momentach, bo ma w sobie jakieś wartości, zostawia jakieś takie rzeczy do przemyślenia, ale właśnie jest lekka, to jest książka, którą się po prostu połknie w jeden wieczór. Coś dobrego, żeby się odstresować, trochę odmurzyć. I przedostatnia kategoria, w zasadzie ostatnia taka już konkretna, czyli Iced Tea, książka, która zmroziła Ci krew w żyłach. I tutaj mogę Wam pokazać The Radium Girls, czyli książkę, o której mówiłam w ostatnim filmie na kanale, czyli w wrap-upie. I nie chcę tu się rozwodzić więcej na jej temat, bo jakby dalej mam do niej gdzieś emocjonalny stosunek. Opisy przypadków medycznych i to, jak ciała dziewczyn, które pracowały w fabryce, dosłownie się rozpadały. To jest coś szokującego i właśnie mrożącego krew w żyłach. Pomyślałam też o Kaznodziei Kamili Läckberg z sagi o Fjällbace, bo to jakby kwestie, nie mogę Wam za dużo powiedzieć, ale rozwiązanie i jakby motywację sprawcy To było coś po prostu właśnie mrożącego krew w żyłach, bo to było super realne i coś takiego, w co można było uwierzyć, że ludzie naprawdę potrafią myśleć w ten sposób, a jednocześnie było to dla mnie bardzo, ale to bardzo przerażające. I ostatnia rzecz to Ukryta sieć Jakuba Szamałka, to jest cykl 3 książek. I to chyba dlatego, że właśnie znowu to są książki, które są tak blisko rzeczywistości, jakiegoś takiego cyberbezpieczeństwa, że mrożące krew w żyłach jest to, że naprawdę, nie wiem, na przykład dostać się do czyjegoś konta internetowego to jest robota na kilka albo kilkanaście minut, bo właśnie jakieś takie kwestie śledzenia, podsłuchów i tego typu rzeczy, no to budziło naprawdę jakieś takie zastanowienie. I chyba jakby z tą myślą Was zostawię. Jeśli jesteście ciekawi, to wydaje mi się, że nagrywam w ogóle osobny film na temat tej serii, więc jeśli się nie mylę, to podlinkuję go w karcie. A tymczasem ostatnia kategoria, czyli rozlana herbata. I tutaj chodzi o nominację. I stwierdziłam, że nie będę nikogo nominować, tylko jeśli ktoś z Was nie nagrywał, a chciałby nagrać ten tag, to czujcie się zaproszeni. Wydaje mi się, że to jest jakby fajna sprawa, żeby właśnie po prostu tak podawać. Jeśli ktoś ma ochotę, to nagrywa, a jeśli nie czuje jakiegoś tagu, a został tak siłowo nominowany, to często te filmy są takie Przynajmniej ja mam poczucie, że wtedy jakoś tak nagrywam z przymusu i to jest bez sensu dla mnie, po prostu mija się z celem. No dobrze, dajcie znać, jakbyście odpowiedzieli na jedno z tych pytań. Wybierzcie sobie takie, które Wam się najbardziej podoba. I dajcie też znać, jeśli czytaliście Cesarzową Nocy, czy warto po nią sięgać. A tymczasem to wszystko na dziś i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!